Witajcie serdecznie, kochani, w spóźnionej premierce Kosmicznego siedem. Powiem wam, że w czwartek to wróciłam tak późno, że nawet już nie, nie były otwarte kolektury, więc nawet nie miałam możliwości kupić. No wczoraj to wróciłam tak na otwarcie kolekty, na zamknięcie kolektur, więc już mówię nie. Dobrze, kochani, zrobimy dwie kosmiczne. Mam tutaj osiem, dziewięć, pani mi podawała. Poza tym jeszcze jako bonusik zdrapiemy sobie dwie krzyżóweczki X X L naddrapane do połowy, ósmy i siódmy numerek. Krzyżówki są Natalki, natkodrapiemy na wsparcie kanału z, a z takie zadośćuczynienie za ten beton, no i tą czternastkę nieszczęsną. To dla Natalki wielkie serducha, jak nic nie wpadnie, no to się nie przejmujemy, Natalko, nie musiałaś, ale bardzo dziękuję. I teraz, co, żebyście wy widzieli, bo to jest za drogo, jak coś się popieprzy, to wiecie. Dobra. Mam nadzieję, że widzicie i lecimy. Czego my tu szukamy? Już pewnie wiecie lepiej niż ja. Siódemka nie mnoży, księżyc mnoży razy dwa i planeta razy pięć. Powiem wam, że wróciłam, byłam dzisiaj u fryzjera, byłam dzisiaj po ryby i tak wróciłam i po prostu zasnęłam. Kłódka, lustro, melon. Mam zdrapkę z numerem ósmym, co za chwilę będziecie wiedzieć. Jabłko, portfel, zegar, perła, obcy. Podoba mi się ten obcy. Diamenty. Parasol, cytryna, piłka, plejada, o, kometa, tęcza, ananas, winogrono, palma, chmury i klucz, awokado, korona, wiśnie, pachnie mi tu pustakiem, tornado, rakieta, teleskop, gwiazda, słońce i narty, no niestety, ale zobaczymy bonus. W bonusie jest złoto, a tu trzeba znaleźć kwotę, czyli niestety D, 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 C. Puste. Będzie takie mega puste, to ja nie będę tego kupowała. Kosmicznego najwyżej yy, Będą wtorki z trzydziestką, więc słuchajcie, na którymś wtorku po prostu cztery kosmiczne będą jako we wtorek. Chyba w lutym tak zrobimy sobie. Słońce, zegar, korona, palma, narty i portfel. Bo na styczeń coś innego planuję. Zobaczymy, co to wyjdzie. Cytryna, diament, awokado, astronauta, kwiat i kłódka. Parasol, winogrono, rakieta, kometa, chmury, klucz, obcy, jabłko, gwiazda, teleskop, melon, tęcza, tornado, perła, piłka, antena, plejada i ananas, czyli co? Gucio, puste, jedno i drugie, czyli moja premierka zaliczona. Myślę, że o, o, jeśli chodzi o zdrapkę O C, to będę dawała szansę na wtorkach z trzydziestką, a na miksach podejrzewam, że nie. Jeśli chodzi o zdrapki od Natalki, to mamy... A! No i zobaczcie, zrobiłam to, co Natalka, nie zdrapałam bonusu, ja poleciałam po literach, ale jak już poleciałam po literach, to wiadomo, że tu jest kier. Mam tu siódmy i ósmy numerek, zacznijmy od ósemki. Po, y, odkrywało się liter, ale y, czy coś padnie, to się okaże. Jest E, E i U. Asystent wrócił z zakupów. Asystent, dużo ludzi na zakupach?
Eee, no to tak w miarę, nie, nie, nie za dużo, nie za mało. Tak średnio.
O, no bo to o tej porze to, to mogłoby być.
Mhm.
No ale... Mhm. Mówię, jak nic to tu nie wpadnie, to się nie przejmujemy.
Ja pooglądam i wasze premierki, i wszystko. Może dzisiaj sobie zrobię właśnie taki J i V, to jeszcze weźmiemy sobie do tego J jedną literę C J. I tu już nam powstał <coughs> right i yard. Dwa wyrazy na raz. I C J szukamy. I tu jest jar, C, J i tu było E niewydrapane. C J. Dobra. Lecimy dalej z tym koksem. Mamy F i Z. <coughs> Nie mogę się wyzbyć, słuchajcie, tej choroby. Ym. Ja nie wiem, co to jest, że tu Azja, drugie słowo <coughs> drugiej. O, nie dadzą, bo za dużo by było. Zdun. Ale to pierwsze, chyba pierwsze. Dobra. No i dwie ostatnie. T, W. No i mówiłam, że oni dadzą, bo... No i nie dali dwudziestu. C było, Z było. No i tu tyle. W drugiej mamy wyrazy dwa, ale T i W nic chyba nie da.
Tu też podejrzewam, że T i W to jest tylko dane, żeby nic nie wpadło. Tak. dwadzieścia złotych w bonusie i ogólnie tu jest pusto. Gdzie te kontrolne litery? O. O z czym? No kontrol. O J. O J, no. Ósemka pusta. Siódemeczka. <clears throat> Zaczynamy od, od O i A. I od razu w dolinie, bo to tylko... Mhm. No ciekawe. Mówię, <clears throat> nic nie wpadnie. To się nie przejmuj, Natalka. Nie musiałaś mi ten. Bardzo jest to miłe, ale... Dużo, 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 dużo tych literek, ale dobrze. Wreszcie się poodkrywało coś tu. O. Bo tak to jak drapałam tą e, krzyżówkę, to mówię, oje, <coughs> jej w ogóle literki się nie wydrapują. Trochę się teraz wydrapało. L, L, H. L. No i samo H szukamy.
A, a propos, y, miałam poopowiadać Wam, jak ja teraz planuję odcinki, te dodatkowe. To tak, jutro będzie odcinek z okazji zakończenia mistrzostw. E, w poniedziałek premiera, a we wtorek kartki M B. We wtorek będą kartki. Asystent sobie coś przeszkadza. Więc mówię... <coughs> Przepraszam, postaram się nagrać. Wstało nam tu hematyt. Dobra. Trzy ostatnie literki. O. V, C i I. Czyli C i I sobie drapiemy. To Y było. Cebula powstała. C i I. <coughs> Gmach. I C. No, asystent zrzucił coś do skrzyneczki. Tu mit. Tak, asystenciku?
Tak.
Może asystent też wystąpi na, na we wtorkowym odcinku
Pieniążek. Od tego wtorek.
yy, od widzów.
To znaczy? Co konkretnie?
No, no kartki od widzów.
Kartki od widzów?
Tak.
Aha. Nie wiem, zobaczę.
<clears throat> Zobaczę. Razy trzy, dwadzieścia, a jest pustak. B, B T.
No to co, kochani, dzisiaj jest kompletnie pusto. Ani kosmiczne, komiczne, ani krzyżówka. Nic się nie spisało. Do zobaczenia, kochani. Do juterka. Do zdrapmasów i do miksu na zakończenie mistrzostw. Do zobaczenia, kochani. Pa, pa, pa.